Sprawdzamy frekwencję na stadionach klubów Ekstraklasy. Bierzemy pod uwagę cały sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty i dane portalu dziewięćdziesiąt minut. Zaobserwuj po więcej filmów o polskiej piłce i przechodzimy do rzeczy. Puszcza Niepołomice, Stal Mielec, Zagłębie Lubin, Raków Częstochowa, Piast Gliwice, Radomiak Radom, G K S Katowice, Cracovia, Korona Kielce, Lechia Gdańsk, Motor Lublin, Jagiellonia Białystok, Widzew Łódź, Górnik Zabrze, Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław, Legia Warszawa, Lech Poznań.